A więc widzowie, nareszcie nowy sezon czwarty już jest. I w tym odcinku przekażę wam wszystkie najważniejsze zmiany. Oglądajcie do końca, żeby niczego nie przegapić. A więc widzowie, dokładnie tak, nowy sezon czwarty w Fortnite. Słuchajcie, jak widzicie, ja już jestem na mapie i ogólnie na samym wstępie muszę wam powiedzieć tyle. Wygląda to naprawdę świetnie. Zobaczcie, jak wiele mamy nowego terenu, jak wiele mamy nowych w ogóle jakichś ikonek. Tutaj ikona robaka, tutaj jakiś kolejny. Tutaj mamy chyba czarny rynek. No, można powiedzieć, że połówka mapy, jakby się tutaj przyglądać, no może 1/3 mapy została zmieniona i mamy również nowe mini lokacje, ale to zaraz wam wszystko, widzowie, pokażę. Pierwsze co, lecimy na robale. Pierwsze co, lecimy na tego robala, który jest tam. Później przejdziemy do tych większych, ponieważ... O, tutaj mamy jakieś ostrzeżenie. Wkraczasz do lokacji rojowisko. Ale to na razie sobie zostawimy. Przelećmy na tego mojego robaka, w sensie... Nie wiem, co tam jest. No jest coś zaznaczone. Potrzebne mi są jakieś... Ty, ja nie wiem, czy on będzie taki mały. Widzowie, to jest pierwszy odcinek w tym sezonie, także oglądajcie do końca i jeśli mogę was prosić, dzisiaj każdy niech zostawi łapkę w górę i niech każdy zasubskrybuje kanał z dzwonkiem, a nawet jak już subskrybujecie, to bardzo was proszę o to, żebyście sprawdzili, czy macie zaznaczony dzwonek. Słuchajcie, mamy tutaj robale i pierwsze co, zawalczymy właśnie z tymi robakami. I patrzcie się, mamy coś takiego jak broń posterunku, czyli jest to mini lokacja. Zaraz przejdziemy do medali, ponieważ mamy 3 nowe medale, mamy bardzo dużo rzeczy, które powróciły. O, z małych robali jest lucik, dobra, 2 robale mamy pokonane. Czyżby tu się miało coś pokazać? Czekajcie, obijmy. Ej, jak on ma mało HP, dobra, czyli nie będzie to takie, można powiedzieć, no nie będzie, wiecie, nie będziemy się musieli denerwować przy... Oj, choinka, ty, ale że to się tak wyłania spod ziemi, to powiem wam, jestem w szoku. Oglądajcie do końca, bo zdobędziemy na pewno medaliony, tylko jak widzicie jest problem z amunicją. Ja trochę się obawiam tego, że będą właśnie problemy z amunicją, ale od tego są również te skrzyneczki, słuchajcie, nie... Uuu, Flara powróciła. Zobaczmy nowego shotguna. Tutaj mamy tego shotguna, który był jeszcze w tamtym sezonie. Ogólnie, widzowie, czuję, że ten sezon będzie ciekawy, ale czy on nie będzie zepsuty? Tego nie wiem. Przynajmniej te robaki rozwala się na raz, więc to mnie cieszy. Leci z nich amunicja, tylko oczywiście nie leci ta, która powinna. Dobra, tego rozwalmy, tego rozwalmy, tego rozwalmy i jeszcze jednego. Okej, brakuje nam jednego robala. Ej, powiem wam, podoba mi się ta mechanika, w sensie, że to tak wychodzi spod ziemi. I... Ej, let's go. O, to jest dobre. Otwieramy, zobaczymy, co tu będzie. Czyli mamy nowe kapsuły, mamy tutaj nowe przedmioty i mamy tutaj ranga bez mniejsza zużycie energii. Mega fajnie, zobaczmy teraz na to. Ślurpik powrócił, let's go, widzę, kto się cieszy, że Ślurp powrócił, dajcie znać łapką w górę, mega fajnie i mamy rakietnicę, także słuchajcie, tak jak mówię, oglądajcie film do końca, wiem, że to już mówię któryś raz, ale naprawdę jest mega, ale to mega dużo zmian. Czy to się jakoś da Okej, da się to zniszczyć, tylko pytanie po co? Swoją drogą, widzowie, zagadajmy jeszcze do niego. On, widzicie, on nam teraz pomaga, co ciekawe. Dobra, czyli to już mamy. Przelecimy sobie teraz na tego wielkiego robala i tu widzę strefę. Dobra, lecimy na wielkiego robala. Zawalczmy z tym wielkim, ponieważ on będzie dawać nam prawdopodobnie jeden z medalionów. Jak widzicie, ja mam tą rakietnicę, którą zaraz przetestujemy. Jeśli chodzi o tą pompkę, ma ona fajny strzał, tylko czekajcie, czemu... Aha, ej, dziwny celownik to ma, tak szczerze, trochę mnie to dziwi. Tutaj mamy złotą lokację, ale na nią zaraz zobaczymy. Lećmy na wielkiego robala, bo tu będzie medalion i tutaj czuję, że tutaj będzie się działo. Ogólnie, widzowie, pięknie to wygląda, w sensie pięknie wygląda ten sezon, jeśli tak popatrzeć graficznie, sama ta lokacja, mega ładnie to wygląda. Dajcie znać w komentarzu, ocencie, właśnie widzowie, ocencie ten sezon w komentarzu, także napiszcie, jaka jest wasza ocenka. Zobaczmy, czy to się da rozwalić. Okej, da się, czyli tak jak przewidywałem na samym początku, tak jak widzę, przewidywałem na samym początku, o, jest ta rękawica, ty, ej, jest tutaj sporo nowych, fajnych przedmiotów, tylko pytanie, gdzie jest robal, bo my jakoś mamy tutaj wyeliminować inne robaki, ej, a to nam oznaczy, czekajcie, zabierzmy sobie tak i kliknijmy w ten sposób. Czy to nam coś oznaczy, jakieś zagrożenie? No wygląda na to, że nie. No dobra, rozwal... Ej, ulepszona... Let's go, ulepszona skrzynia w tym jest. Zobaczmy ten pistolet, zaraz zobaczymy tego RPG jeszcze. Ale mamy pistolet 37. Musimy zneutralizować zagrożenie, żeby pojawiła się ta, ja bym to, nie wiem, nazwał matka. W sensie, jeśli chodzi o matkę, <laughs> to mam tutaj na myśli matkę tych robali. <laughs> Let's go. Dobra, rozwalmy. Ej, ulepszone skrzynie. Już mi się to podoba, słuchajcie. Już mi się podoba ten sezon. Zobaczymy, czy on nie będzie za bardzo zepsuty za niedługo. Zneutralizuj zagrożenie, ale pytanie, co ja mam tu zrobić, żeby ta matka się pojawiła? No rozwalmy. Oj, ty, tu jest już większy robal. Pytanie, ile po... Ty, on się schował. On się schował, okej. Rozwalmy to gniazdo. Dobra, i ułożysz choinka. Ale dymy, czekajcie, ile to będzie... Ile to będzie miał? Dobra, te małe robale, jak widać, no są lekko, lekko ich jest za dużo, tak szczerze. Rozwalajmy tutaj go. Ty, nie ma wcale tak dużo, więc wydaje mi się, po ile on bije? Po 55. Dobra, wiecie co? Ja może sobie stanę gdzieś tutaj z boku. Także na minimapie możecie też zobaczyć teraz medalion. Aha, to się pojawia w różnych... Ej, fajnie to wygląda. Podoba mi się, widzowie. I jestem ciekawy, jak będą wyglądały, wiecie, jakieś turnieje o skiny czy coś takiego. Czy będą takie mechaniki? Bo jak będą, no to wydaje mi się, <laughs> że będzie trochę to wszystko zepsute. Dobra, byczki, chowajcie się tutaj. Zobaczmy, czekajcie, tamtego dużego. Zobaczymy w ogóle, co z tego leci. Może tutaj, a, nowe egzotyki są, bo ja tutaj mam ogólnie przygotowane...
Ogólnie mam przygotowane notatki, widzowie, do tego, żeby wam wszystko pokazać. Let's go. Wszystkie robale. Ty, co się stało? Aha. Ty, to jeszcze... Dobra, to jeszcze jakoś strzela do góry. Zaraz zobaczymy, co nam wyleciało. Gdzie jest medalion? Pytanie. Rozwalmy jeszcze tego dużego. Ej, ale dymy. Dobra, rozwalmy. Rozwalmy tamtego. Leży i rozwalmy tego. I już podnoszę medalion. Zaraz zobaczymy. A, ty, to pokazuje, gdzie przechodzi. Mega fajne. Kapsuły spadają, ale... Dobra, tych robali, te robale to już weźcie. Mamy tu pierwszego mityka. Oj, i mamy medalion, zwiększa prędkość ruchu i wzmacnia wślizg. Ja to zabieram w taki... Uuu. Ej, i to nie tak mało. Ej, i mamy nową skrzynię. Czekajcie, ale tu jest rzeczy. Ej, jest dużo rzeczy. Naprawdę jest dużo rzeczy. Kolejna karta. Zmniejsza zużycie energii, zwiększa szybkość przeładowania. Dobra, zabieram sobie to. No, widzowie, będzie ciekawie. Zaraz zdobędziemy kolejne rzeczy. Tutaj mamy tą rękawicę, której ja jeszcze nie przetestowałem. To wysyła taką kulę impulsa i w ogóle to wróciło, w sensie... Ej, mamy dwa... No chyba takiego sezonu jeszcze nie było, żebyśmy mieli to i to. Dobra, gdzieś tutaj nam się pojawiła co dopiero skrzynia A. I w skrzyni A mamy egzotyczne przedmioty. Jeden przedmiot, w ogóle właśnie, widzowie, te wszystkie przedmioty, które ja mam teraz w rękach, będą dodane na moją mapę. W sensie mapę będziecie mieli w komentarzu, jak i w pierwszej linijce w opisie. Weźcie sobie, zapiszcie i jak tylko Epic Games tutaj, wiecie, jak tylko puszczę zmiany na mapie, to tam się to wszystko pojawi. To jest ciekawe, zaraz tutaj zobaczymy, co tu jest. Zaznaczmy sobie tą skrzynię. Ona jest dokładnie tam. Także widzowie, przetestujmy rękawicę. Co ona robi? Ona się ładuje, trzymam ją cały czas i puszcz... Możesz ty. Widzowie, jak macie mity, to... Czekajcie, żebym ja tutaj nie spadł, ale ogólnie ładnie graficznie to wszystko, widzowie, wygląda. Podoba mi się ten sezon wyglądowo. Lećmy tam i rozwalmy może ten kamień, w zależności jak naładujemy. Aha, czyli nie jest to aż takie mocne, 140, ale co to w ogóle tutaj będziemy mieli? To jest dobre pytanie. Co tutaj będzie? Czekajcie, co to jest? Wchodzimy tu do środka. Uuu, let's go. Let's go. Let's go. Ej, jestem ciekaw, co będzie w środku. Tu będzie masa skrzyń, tak myślę. Chociaż... Proszę otwierać, bo mnie strefa zaraz dogoni. Halo? Ej, to się trochę otwiera. Dobra, co my tutaj mamy? Czekajcie, co to jest? Co to jest? Okej, to jest po prostu nic. <laughs> Mamy tutaj skrzynię, mamy tutaj beczki.
Kup. Czekajcie, za ile? Swobodna. Nie wiem, co to znaczy swobodna, ale mamy nowy granatnik, let's go. Ty, ale gdzie ten granatnik? Czemu ja nie mam granatnika? Ej, czekajcie, granatnik strzela... Nie wiem dlaczego, ale nie dostałem tego granatnika, widzowie, nie wiem, co tutaj się stało, ale dobra. Czyli mamy egzotyka, mamy tutaj nową skrzynię. Wiecie co, przetestujmy to. I launchpada mamy nowego, let's go, ale jest rzeczy nowych, widzowie. To mi się podoba. Czy coś tutaj jeszcze mamy w środku? Jak coś pominę, widzowie, jak coś pominę, piszcie mi w komentarzu. Lecimy teraz to wszystko przetestować, tylko nie wiem, gdzie jest mój Shockwave Launcher. To mi się trochę nie podoba. Idealny ten medalion jest. Zaraz zdobędziemy sobie tutaj kolejne medaliony. Zaraz zobaczymy, co tutaj jeszcze będziemy mieli. Ale nie wiem, dlaczego nie dostałem egzotycznego przedmiotu. Ja wam jeszcze raz przypominam, wszystkie te bronie, wszystkie egzotyki nowe będą na mapce, więc wbijcie koniecznie na mapkę i słuchajcie, lecimy dalej. Mamy tutaj wkraczasz do lokacji rojowiska. Czekajcie, ej, jeszcze to musimy sprawdzić i tu się też coś... Choinka, ty. Ulepszonych skrzynek jest bardzo dużo, co jest mega fajne. A pytanie, jak to wygląda? Aha, możemy to skillofa normalnie. No i to jest... O, legendarne. O tym nie wiedziałem, że jest jeszcze legendarny. Dobra, lecimy dalej. O, ja cię kręcę, widzowie, dzieje się. Czyli można powiedzieć, że tym razem, jak to działa na ten... Ej, dużo to zadaje. Zobaczcie, z tego możemy nawet strzelać w ten sposób. Lecimy na zaznaczone miejsce. Rozwalmy to gniazdo, czy ono... Aha, na dwa tak... No nie, więcej, na trzy, na cztery takie strzały. Ale zobaczcie, tym możemy spamić po prostu. Ciekaw jestem, czy te eliminacje robali cokolwiek nam dają. Wydaje mi się, że raczej średnio. Nie wiem, czy też na samym początku nie byliśmy tutaj. Ja jeszcze przelecę. I to jest ciekawe, ta złota strefa. Dobra, zobaczmy launchpada. Ile on nas wybije. Dobra, let's go. Czy to jest wyżej? No wydaje mi się, że to jest wyżej. Wyspa. Czekajcie, gdzie jest wyspa? Ej, co to się respi? Co to się respi? Tutaj byliśmy. Tutaj chyba byliśmy. Czekajcie, czy tutaj byliśmy na samym początku? Wydaje mi się, że tak. No tu jest niby jakiś... Tak, byliśmy tutaj na samym początku. Dobra, zobaczmy tą kapsułę. A gdzie jest wyspa? Czy wyspa została usunięta? Tak by to wyglądało, że wyspa została usunięta. Mamy rangę A i możemy sobie otworzyć kolejne rzeczy, ale to zaraz zobaczymy. Dobra, wyjdźmy sobie tutaj na górę. No widzowie, oceniajcie, jak waszym zdaniem to wszystko się tutaj prezentuje. Moim zdaniem ten medalion jest kozacki, w sensie mega fajnie, mega dzięki niemu możemy skakać. Dobra, let's go. Przelećmy sobie. Aha, ej, w ogóle właśnie, polecieliśmy na największą lokację w tym nowym sezonie. Dobra, otwórzmy to i zobaczmy, co z tego... Minigun. Minigun, mityczny O, i mamy Shockwave'a, mamy Shockwave'a i mamy SMG, który był kiedyś. Dobra, zabierzmy sobie to i zabrałbym sobie jeszcze może, jakby to tutaj, czekajcie, może sobie zabierzmy, o, robalowy blaster, weźmy sobie może w ten sposób to zróbmy i lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej, zobaczmy, jak to działa, co to robi, czy to nas odpycha? Okej, tylko to nie jest egzotyczne, a z tego, co ja wiem, to miało jakoś inaczej działać, miało spowalniać. Pytanie, czy ten egzotyczny tak nie działa. Dobra, weźmy sobie jeszcze raz, lecimy na tą nową lokację i mamy tutaj Black Market. Pytanie, co tutaj się dzieje? Mamy odkrytą kolejną lokację. Mamy oczywiście... Aha, myślałem, że to są robale. Co to jest, ty? <laughs> Okej, nieważne. Nieważne, co to jest. Lećmy na czarny rynek. Pytanie, czy jest tutaj ogólnie jakiś boss, czy mamy tylko te bossy robaków, nie? Bo tak to trochę wygląda, jakby było tylko i wyłącznie to. I sprawdźmy ten... Pytanie, czy to jest Black Market, czy o co tutaj chodzi. Aha! Dobra, i tu możemy kupić sobie granatnik strzelający. Dobra, ale tam było wtedy coś innego. Tutaj mamy nowy przedmiot. Nowy przedmiot. Okej, to był... W sensie nowy przedmiot. Może nie tak, nowy przedmiot, niektóre były. No ten akurat jest nowy, a to co to jest, to już było. Tutaj mamy DMR-a. Wyjdziemy sobie jeszcze na górę, czy tutaj coś mamy. No tutaj niestety nic nie mamy. Ale słuchajcie, jakbyśmy się... A właśnie, jeszcze mamy złotą lokację obczaić. Dobra, sprawdźmy, jak działają te przedmioty, bo ja je tak noszę. To już mieliśmy, więc to wyrzucam. Ten granatnik działa dokładnie w ten sposób. Położysz, ty. Nie, jakbym chciał, to bym tego nie zrobił. Dobra, lećmy na nową lokację. Tutaj mamy jeszcze do otwarcia coś. Tutaj mamy black markety. Tutaj jest kolejny duży robal, kolejny duży robal. Pytanie, czy coś jeszcze tutaj się wydarzy. Zobaczmy. Dobra, lećmy. Jest jakaś flaga? Ej, czemu tu jest jakaś flaga? Czekajcie, tutaj jest... O, to, że flagi wróciły, to nie wiedziałem. Dobra, sprawdźmy, co leci z flagi. Swoją drogą właśnie, widzowie, ta lokacja ma zostać przejęta przez robale. Tylko, czy... A nie, są drony! Ej, są drony. Dobra, walnijmy tego drona tym. No i trochę... Czekajcie, czy tym... O, trafiliśmy. Ty, dobry strzał. Let's go, let's go, let's go. Rakietnica. Jak działa rakietnica? Leci kilka strzałów naraz. Chwilę się przeładowuje. Dobra, rozwalmy to. Aha, tego się nie da. Dobra, nieważne. A pytanie właśnie, czy coś na dole mapy się zmieni... Tak. Nie mamy już tej lokacji Supermana, co ciekawe. Dobra, rozwalmy jeszcze raz ten budynek tutaj w tym miejscu. No i widzowie, zobaczmy na minigana. Lecimy. Tylko co to się tak długo podnosi? Bardzo proszę tutaj, żeby się już to podniosło. Zobaczmy jeszcze, jak to się nazywa. Robalowy blaster. To mamy sprawdzone, to mamy. Medalion jest dokładnie tutaj. Swoją drogą, widzowie, mamy... Podobno jest jakiś nowy darmowy skin do odebrania. Okej, mamy rangę S i pytanie, czy my coś za S możemy otworzyć? Bo No, co ja się w ogóle pytam? Aha, nie, czekajcie. Bo to się otworzyło, to stąd mamy przedmioty, fioletowa pompa. Zaraz zobaczymy jeszcze na damage i mamy za rangę S. No tego jeszcze nie otwierałem, ale czyli jak wbijamy rangę, to to koło nas zlatuje. Chyba tak to wygląda. Tutaj mamy nadzieję. U niej coś możemy kupić? Nie, mamy nadzieję i Jonesiego. O! O! Tutaj nic nie ma. Ty, let's go. Nic tu nie ma. Po jednej skrzyni. Tu mają jakiś plan tych robali, jakaś walka z robalami. I podobno, widzowie, ta lokacja ma zostać przejęta. Tutaj też nic nie ma. Pytanie, czy to się jeszcze da otwierać? Da się to otwierać. Zobaczmy na damage. Zobaczmy. What? Po 9? Czyli wygląda na to, że to nie będzie takie zniszczone. A jeśli chodzi o shotgun, 147, 132, 100, a z bliziutka 88. W sensie po 200 chyba nie bije, chyba że mityczny będzie bił. Z tego co wiem, to mamy jeszcze double pompę w grze. No i ogólnie tutaj jeszcze, widzowie, z moich notatek mamy dostać takie nowe śmigłowce, które będą latać po mapie. W sensie cały czas, w sensie inaczej. Pod koniec, inaczej, widzowie, źle to powiedziałem, bo miałem co innego w głowie. Chodzi o to, że za niedługo dostaniemy właśnie te nowe, nie wiem jak to nazwać, śmigłowce, mi się to trochę z awatarem mi się to trochę kojarzy, także mamy coś takiego dostać i to dostaniemy gdzieś pewnie w kolejnych tygodniach, czyli nowy środek transportu. Chodźmy jeszcze tutaj na ten czarny rynek, co ciekawe, no nie wiedziałem, że tutaj jeszcze coś takiego jest, chociaż czy ja to miałem zaznaczone wcześniej? Wydaje mi się, że nie. Także słuchajcie, jeśli chodzi o miniguna, przetestujmy sobie go jeszcze tutaj w ten sposób, jak to wszystko tutaj działa. Minigun, czy on szybko rozwala? Dobra, tą wybudowaną ścianę weźmy. No on się, na pewno on strzela. Ale patrzcie się, ja nic nie robię, nie? W sensie to nie ja tak ruszam. On ma taki odrzut. Dobra, niech się przeładuje. Jeszcze raz. Go. Ej, fajnie to wygląda, ale to wcale nie będzie takie... Chociaż na 2, 3... Słuchajcie, jak będą składy i każdy będzie coś takiego miał przy sobie, to wydaje mi się, że... No niektórzy mogą mieć z tym problem, niektórzy mogą mieć z tym problem, a pompka tutaj po 70, chociaż nie, czekajcie, weźmy jeszcze tutaj, walnijmy. Ile to zada? 70, 70, czy to dużo? No nie aż tak dużo. Dobra, zobaczmy jeszcze tutaj na ten czarny rynek. Pytanie, czy jeszcze jakiś zrzucik spadnie? Chyba na nic takiego się nie zapowiada. Tutaj powinniśmy mieć właśnie gdzieś ten czarny... A, czyli to jest w takiej formie po prostu. Czyli na kilku lokacjach mamy taką formę, gdzie możemy sobie coś kupić za golda. I pytanie, czy ja mam gold... O, mamy Fizza. Czekajcie, to jest rzadkie, czyli Fizz. A czekajcie, być może będzie coś innego. Tutaj mamy poduszki wróciły.
Okej, i zobaczmy jeszcze Fiza, bo jest jeszcze egzotyczny Fiz, ale tych egzotycznych przedmiotów widzieliście. No ja wcześniej kupiłem i nie wiem, gdzie to zniknęło, ale na pewno wszystkie te przedmioty, widzowie, tak jak jeszcze raz wam mówię, będą na mapie, która jest w opisie, więc wbijajcie. No i słuchajcie, wygląda na to... O, tu jeszcze jakieś... Aha, bo tu były te... Tu były zalane żaby, nie? Nie ma zalanych żab. No, widzowie, wygląda to wszystko ciekawie. Także słuchajcie, to był pierwszy film z tego sezonu. Ja wam bardzo dziękuję. Widzimy się na kolejnym filmie z mitów, więc subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i koniecznie subskrybujcie mój kanał i Eweliny.